Hejka kochani, mam nadzieję, że Wam się spodobał poprzedni filmik na tym kanale. To był mój pierwszy filmik, także nie hejtujcie jakoś bardzo. Będę się starać robić coraz lepsze. A teraz się zbieram do Soneta, bo mamy dzisiaj trening. Ja już jestem w aucie, jest godzina siedemnasta trzy, a trening mam na osiemnastą, więc powinnam być chociażby tak trzy minuty temu już w stajni, a jestem troszkę spóźniona. Ja już jestem w stajni i będę się szykować do treningu. Mam tutaj komplet taki miętowy cały. Wiem, że w ostatnim filmiku mówiłam, że założę ujeżdżeniówkę na ten trening, ale jednak zmieniłam zdanie i zakładam skokówkę, bo jest sporo rzeczy do przepracowania, a w ujeżdżeniówce ja nie potrafię siedzieć i muszę sama nad tym pracować, a teraz trzeba troszkę przepracować konia, a nie mnie, więc ujeżdżeniówka pójdzie na inny trening, może następny, zobaczymy. Ale wczoraj jak ją założyłam i próbowałam coś porobić z tym koniem, to było sporo problemów i stwierdziłam, że najrozsądniej będzie założyć skokówkę, w której czuję się pewnie i przepracować dużo, um, dużo rzeczy dzisiaj na treningu. Więc już idę po Soneta na szybko, zrobię mu meszyk i będę go siodłać, czyścić i tak dalej. Zebrałam już Soneta i idziemy do boksu. Dam mu chwilę się napić, wysikać i tak dalej i później będę go czyścić. Przeczyściłam troszkę swoje oficerki i wyglądają teraz w miarę jak używane oficerki, a nie wyciągnięte ze śmietnika. I idę zrobić szybko meszyk i już jest siedemnasta trzydzieści, więc będę szybko się czyścić i siodłać. Muszę jeszcze ściągnąć Arona, więc mam jeszcze mniej czasu, bo już jest siedemnasta czterdzieści, a jeszcze nawet nie zaczęłam czyścić konia. Ale dobra, ile razy się tak szybko siodłało i czyściło, dam radę. Mam już tego grubasa, idę go odprowadzić do boksu i będę się brać za czyszczenie Soneta. Aron już jest w boksie, a Sonecik jest już wyczyszczony i osiodłany, więc idziemy szybko na trening. Idziemy już sobie na plac. Ja już wsiadłam na Soneta i stępujemy sobie na trawce obok placu, żeby nie kurzyć i nie przeszkadzać innym, bo i tak mamy dwadzieścia minut stępa przed jazdą, więc będziemy tylko przeszkadzać, jak będziemy się kręcić dookoła. A tutaj na trawce przynajmniej się nie kurzy i możemy pojeździć po górce albo przez rów poprzechodzić, więc tutaj nawet jest ciekawiej. Chciałam się napić, więc odkręcałam butelkę i spadł mi korek na ziemię, więc musiałam zejść po ten korek. Schodząc po ten korek, oblałam się cała piciem, a później jak wchodziłam na konia, to wyleciało mi znowu to picie, także ja nie wiem, ja jestem niezdarą. Idziemy odłożyć to picie na placu już i tyle, <laughs> będę stępować już na placu.
O, dobrze. Znowu głowę popatrz, ramionkami poruszaj, żeby ramiona były równo, nie? Bo opuszczasz jedno ramię. A wąsko kierownica, nie? Ręce do siebie. A, i zewnętrzna wodza, zewnętrzna łydka kręci. Tak. Bardzo dobrze. I dołącz sobie, Nikola, do tego takie przejścia, wiesz, parę kroków wstępem i znowu zakłusować, nie? O, nie przekrzywiaj głowy i znowu sobie zaplanuj i przejście.
Idealnie jej pasuje. Tyle razy pojechała.
A trochę niedomknięte łydkami, nie? Bardziej od ręki niż od ten.
Ona pojedzie ten bokserek na spokojnie, tylko nisko ręka i wio.
Nie. Domykaj tu łydeczką, nie? Tak, żeby od zadu on doszedł do ręki. Jeszcze raz sobie zakłusuj i sobie popraw, nie?
Jedź, jedź. Już się skupiaj nad tym przeległym.
Uważaj, prosto jedź, bo szalona kobyła idzie.
Tak jest, super.
A,
Wszystko ona Kaja sprawdza.
Szalona kobyła.
Nisko ręka.
A i znowu przygotuj i ładne przejście. O, o. A, ale tak, żeby, o właśnie, niech sobie chwilę postoi, dobrze. I znowu zakłusuj. O, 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 co jest? Przodu, tak, żeby zdążyła wyprostować. Dobrze, równy kąt. Dobrze. I teraz sobie ładnie zmień kierunek i tak rzuć i drugą delikatnie. Żeby on troszeczkę pociągnął tą szyją do dołu, żeby się tak nie otwierał w tym grzbiecie. O, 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 lepiej. No, jeszcze raz, tak samo. Dobrze. A teraz spróbuj takie rzucie z ręki w galopie zrobić.
Nie rzucaj wodzy, tylko pokazuj mu niżej, ale tempo musi utrzymać to samo, nie? Czyli nie ma zwalniać, tylko równo idzie. O, dobrze. Tego mu brakuje. Tak. Super. I koło. I kręć koło tutaj. Tu, tu sobie koło kręć, nie? Przecinaj ujeżdżalnię. Jak masz miejsce oczywiście, a mamy dużo, to przecinać. Patrzeć jak w parkurze, bo to w parkurze potem masz, że trzeba tu skręcić, tam skręcić. To nie ma nic lepszego jak na treningu sobie ćwiczyć. Tak. O, język wrócił na miejsce. Czyli problem się robi, jak jest trochę za mocna ręka. <laughs> Tak. I teraz pomalutku se nabieraj, ale nie wzmacnij kontaktu, tylko skróć wodzę. Zostań tu na kole. O, uwaga. Zostań sobie tu na kole, tak, rozjedź Martę. Dobrze. I teraz spróbuj tak delikatne półparadki i jakby zaryzykować, żeby on w miejscu jakby galopował. Nie? A, da, ale spokojne rączki. Jeszcze krócej, zaryzykuj trochę. Jakbyś chciała go zebrać teraz bardziej. Nic się nie przejmuj. Dwie wodze równo i zbieraj go. Jeszcze krótszy galop. A prawa wodza przytrzyma, lewa łydka prowadzi. Jeszcze krótszy. A, jeszcze krótszy. A, dobrze. O, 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 teraz odpuścił. Widzisz. A, i teraz wypuszczaj dłuższą szyję. I dłuższa szyja. I troszeczkę podjedź go do przodu. On ma ewidentnie, jak go próbujesz skrócić, to on się broni tutaj.
No on się spina.
Tak. I poszerzaj, jeszcze troszkę. I dłuższa szyja. Tak. O, teraz lepiej galopuje. Dobrze. I teraz znowu delikatne, krótsze wodze, ale zostaw go tam na dole. I krótszy galop. A mięciutko. Takie delikatne te półparadki. Przytrzymaj, odpuść, przytrzymaj. O, on się nadziewa na wędzidło, to już widzimy. Króciutko. O, teraz język wrócił na miejsce. Krótko, krótko, miękko, mięciutko. I teraz znowu wypuszczaj i dłuższa szyja. Nagrodę. A, jeszcze dłuższa. Śmiało. Tak. O, żeby, bo to trzeba uczyć, żeby on się potem twojej ręki nie bał trochę, nie? Dobrze. I przejście. O, ta, to dobra reakcja. Tego to znaczy, że zaczął. A, i sobie zrób przejście na chwilę do stępa, niech sobie odsapnie i sobie kicniemy. A, spróbuj teraz sobie troszkę tak wstać, przyłożyć wewnętrzną łydkę, usiąść. No, wstań na chwilę, jakbyś chciała poanglezować w galopie i usiądź. W momencie, gdy wstajesz, leciutko wewnętrzną łydką impuls.
Nie cały czas. O, i jeszcze trochę, żeby on troszkę tym zadem podskoczył. O, dobrze, nie ciągnij za dużo za prawą wodzę. Lewa wodza. Tak. Super. A teraz spróbuj troszeczkę na długich ścianach sobie poszerzać ten galop, ale nie żeby go wystraszyć, tylko żeby on <coughs> obniżył trochę szyję w połączeniu, ale żeby krok poszerzył trochę. <coughs> O, bata mam dzisiaj na ciebie. Ja cię będę lała. O, i poszerzaj, śmiało. Kontakt i poszerzaj, żeby on do ręki ci poszerzał. Tak, lekko. A trochę tu na skosa najeżdżasz, nie? Pięć, cztery, trzy, dwa. Dobrze. O tak, jeszcze raz. Tylko troszkę bym wolała, żebyś prościej pojechała. No, pachołek przecież wraca. A, nisko rączki, nisko rączki, nisko rączki. Super. A, pochwal go i przejście do wstępu. Nisko rączka, jak coś to sobie zaanglezować tutaj. O tak. Stań na chwilę. Przyłóż łydkę, o tak. I niech on sobie tą szyjkę tam niesie tak. O tak jak teraz. O, przesunął mi się zielony ten. Nisko rączki, nie usztywniaj się. Miękko, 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 tak. Mięciutko. Dobrze. O, wylądował. Pochwal go. Głupi nie jest. Troszkę lepszy galop, Nikola, bo on troszkę tak, wiesz, w miejscu galopuje. Troszkę płynniej. Troszkę płynniej. Nisko ręka, nisko ręka, nisko ręka. Usiądź. Tak. Dobrze. I sobie te...
Ale to było okropne.
Nie szkodzi. Nie usztywniaj się. Teraz odpuść trochę, wstań i trochę, żeby on szyję sobie opu... O, ale galop. Trzymaj galop. Troszkę ci uciekł tam na prawo. Galopuj. Patrz na przeszkodę. Tak, bo tu są cztery, trochę takie, wiesz. Nie szkodzi, usiądź. A, pochwal go, grzeczny. A, patrz sobie już na przeszkodę. O, takie połączenie. Tak niech sobie idzie. A, i jak siadasz, to tak lekko usiądź, ale miękka ręka. O, tak jak teraz. Galop, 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 tak. O, dobrze. Super. Prawą wodzę. O, prawą wodzę napnij. Prawo. O, nie szkodzi. Zrób tam koło. Zrób koło. O, tak. On na te wędzidło trochę tak reaguje bardzo. A, troszkę lepszy galop. I nisko rączka, Nikola. Nisko ręce, nisko ręce. Tak. Dobrze. Trochę zniosło go na prawo, nie szkodzi.
O, i teraz już spokojnie. Teraz sobie usiądź. Teraz mięciutko prowadź, troszkę go sobie tak. Miękko, już jest ok. Już teraz on sobie idzie. Nisko ręka. Nisko ręka, nisko ręka. O, widziałaś? Super. A ja tam nie podniosłam tego oksera.
No nie.
To lajtowe miałaś ten. Pochwal go na koło.
Ja się przestraszyłam tego szeregu.
Nie szkodzi? Bo ten szereg prowokuje, żeby koniowi na prawo schodzić, nie? Trzeba trochę prawą łydką pilnować. Tak, nie zwalniaj, nie zwalniaj, galopuj. O tak, o tak. Dobrze, idealnie. O, widzisz, napnij prawą wodzę, delikatnie ją napnij, napnij. A, zostań na kole, zostań na kole. A, on musi przeskoczyć, to jest jego praca. Ty mu nie pomożesz. I jedziemy dalej. Patrz do przodu i nisko ręce, nisko ręce, tak jak teraz. Super. A, teraz już nie ucieknę flopem, bo najazd był lepszy. I mięciutko, usiądź sobie teraz, tylko nie blokuj ręką, prowadź. Prowadź miękko. Kupa będzie, także je uważaj, bo kupa może trochę zwolnić konia. Nisko rączka, nisko rączka, super. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, no. Na kółeczko i rozluźnić jak najniżej do dołu. Czyli to jeździec trochę na prawo skręca. Nie koń.
Ja też jestem prawie ślepa.
No, nie koń. O tak. Tak jak te. Siedź, ty siedzisz, ty jesteś jeździec. O, i mięciutko. I mu tam pokazuj drogę, żeby on ten grzbiet troszkę do góry podnosił, a nie taki kogut był. Tak jak teraz. Super. Jeszcze pogalopuj chwilę, aż on, wiesz, tak wróci mu ten. Tak. Idzie kupa zaraz. O, przejdź sobie teraz do kłusika i tak go chwilę do dołu wykłusuj. O, ładne przejście, Nikola do kłusa. I spokoj, takim spokojnym kłusem do dołu. Tak. O tak. I nie goń go, bo teraz jedziemy kłusem roboczym. Nie, wiesz, on nie musi cały czas machać tak tymi nogami. Tak, niech sobie poprycha, język wrócił na swoje miejsce. O tak. O.
I pomalutku do stępa i starczy. I takie mnie rzeczy cieszą, jak to tak. Pochwal go i stępik. O ta.
Sonet był super, naprawdę na tym treningu pięknie skakał, ratował trochę, bo ja jestem workiem ziemniaków i czasami musi to on pomyśleć, a nie ja, ale ciągle nad tym pracujemy. No i ogólnie naprawdę było super. Bardzo mi się podobało i wiem, że czegoś się nauczyłam na tym treningu, a to jest najważniejsze. Mam tylko osiem procent baterii, więc nie wiem, czy uda mi się w ogóle coś jeszcze nagrać. Ja już rozsiodłałam i umyłam Sonecika. On sobie teraz dolizuje, dojada wiaderko po myszu. Idę jeszcze umyć wiaderko po myszu i będę już iść do auta. Umyłam już to wiaderko i zamknęłam pakę. Siedzę już w aucie i będę jechać do domku, bo jest dwudziesta pierwsza. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca i Wam się podobał ten filmik. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie i oczywiście zostawcie lajka i zaobserwujcie. No i zapraszam na naszego Instagrama i TikToka. Na Instagramie jestem często aktywna, a na TikToku tak trochę rzadziej, ale też dużo filmików tam jest. Także um, widzimy się w następnym filmiku. Pa!